Dobry wieczór, Beata Chmielowska-Olech. Minęła godzina osiemnasta trzydzieści. To są informacje kulturalne w poniedziałek, szesnastego listopada. Zaczynamy program. Na początek sprawdźmy, co dzisiaj. Ale na początek smutna informacja. Wczoraj zmarł Witold Sadowy, legendarny aktor i krytyk teatralny. W styczniu obchodził swoje setne urodziny. Znamy laureatów tegorocznego Międzynarodowego Festiwalu Filmowego Nowe Horyzonty i American Film Festival. Specjalne wyróżnienie jury przyznało filmowi o niedogodności narodzin. Ale najważniejsza nagroda Grand Prix i nagroda publiczności trafiła do Catariny Vasconcelos za film Metamorfoza ptaków. Galeria Bunkier Sztuki idzie do remontu. Za trzy lata w centrum Krakowa mają powstać przestrzenie ekspozycyjne, których nie powstydziłyby się nawet najbardziej znane instytucje kulturalne na świecie. O szczegółach Łukasz Gazur. Pandemia koronawirusa to trudny czas dla instytucji kultury na całym świecie. Artyści radzą sobie jak tylko potrafią, by utrzymać kontakt z publicznością i nie utracić wszystkich zarobków. Organizują koncerty w internecie, kameralne spektakle w plenerze albo malują na zamówienie. Antonina Hoffman, jedna z legend krakowskiej sceny teatralnej. Teraz jej twarz spogląda na widzów z monety kolekcjonerskiej. Jej zasługi znacznie przewyższają widniejący na numizmacie nominał dwudziestu złotych. Największe operowe dzieła, jak Straszny Dwór czy Cyganeria, dostępne bez wychodzenia z domu? To możliwe dzięki Operze Wrocławskiej, która ku uciesze melomanów uruchomiła streaming zrealizowanych przez siebie przedstawień. Ma być dostępnie i przystępnie. Ruszyła nowa platforma edukacyjna Kolekcje. Jej celem jest zaznajomienie polskich, ale także zagranicznych widzów z polskim designem. Startuje Warszawski Festiwal Filmów o tematyce żydowskiej Kamera Dawida. Program tegorocznej edycji zawiera aż trzydzieści polskich premier, a także liczne wydarzenia towarzyszące. Wszystkie odbywać się będą oczywiście online. A z dyrektorką festiwalu Kamera Dawida Magdą Makarczuk rozmawiała Katarzyna Sanocka. Zapraszam. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa dzisiaj. Przypomnę, że o dwudziestej drugiej czterdzieści na antenie T V P jeden i T V P Polonia retransmisja Gali Nagród Mediów Publicznych dwa tysiące dwadzieścia. A na kolejne informacje zapraszam już jutro. Oczywiście informacje kulturalne o osiemnastej trzydzieści w T V P Kultura. Do widzenia, spokojnego wieczoru.